Hej, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie, moje drogie koleżanki i drodzy koledzy. Dzisiaj zapraszam Was na daily vloga, ale zanim przejdziemy do akcji, jeżeli jakakolwiek będzie się działa akcja w dzisiejszym vlogu, ale w sumie będzie się działa, to chciałabym zrobić test na żywo różu Rare Beauty. Pokazywałam Wam już na Instagramie, że w końcu udało mi się zamówić. To jest róż Rare Beauty w odcieniu Hope i to jest róż, który jest bardzo trudno dostępny tutaj w UK. Także jest na Sephorze, jest na Space NK, ale jak byłam stacjonarnie, to nigdy go nie było. I na internecie też go od miesięcy nie było. I tak z ciekawości stwierdziłam, że zajrzę sobie do Space NK i był. Więc zamówiłam i jest. Także jeszcze w poprzednim roku, w grudniu, czy tam podczas Vlogmasa, albo nawet wcześniej mówiłam, że właśnie chciałabym bardzo, bardzo spróbować tego różu. No i to taka moja chciej lista właśnie miała między innymi ten róż. To jest róż od Seleny Gomez i jest w takim pięknym właśnie zgaszonym kolorze. Podobno jedna kropka wystarczy, żeby sobie nałożyć odpowiednią ilość tego produktu. Boję się nałożyć bezpośrednio na skórę, ale z drugiej strony dużo osób tak robi, więc zastanawiam się, czy by nie nałożyć sobie trochę tą jedną kropkę na dłoń i tylko rozdziabdziam i nałożę sobie gąbeczką, a po drugiej stronie zrobię tak, że nałożę bezpośrednio. Także tutaj nałożę gąbeczką, ale tutaj słaby efekt, ale to jest, wiecie, taki bardzo delikatny w sumie ten róż. Dobra, zrobię tak, jak to robią na TikToku. Chociaż jest delikatny efekt. Dobrze, to na tej stronie zrobię. Tutaj widziałam, że dziewczyny nawet robią trzy kropki. Trzy kropki to już będzie za dużo. Ale okej. Piękny, delikatny. Dołożę sobie na rękę. I z dłoni jakoś tak nie ufam sobie. Okej. Wow. Subcio, piękny, taki właśnie bardzo delikatny. Przede wszystkim właśnie zgaszony. Były też brzoskwiniowe, chyba Joy, to też jest bardzo ładny kolor. Ale ja właśnie chciałam ten i bardzo mi się podoba ten efekt. Tutaj Wam pokażę, jak wygląda właśnie na dłoni. Love it! A ciekawa jestem, jakby na ustach wyglądał. Czy to się też nakłada na usta? Chyba będę tego używać jako pomadki. Oh, love it. Dobra, no to nakładam to. Przyklajstruję sobie pudrem. Skończę makijaż. Oh no. Ja słuchajcie, w Liverpoolu peace gazłem. Słyszycie?
Liverpool to jest tak jak w Kieleckim, że strasznie wieje. Także mam szal na głowie. Uhuhu! A jestem na lotnisku, bo odwiedza mnie gość. Przyjeżdża Karola z Warszawy. Jutro dołącza do nas Sara i robimy sobie reunion. Ostatni raz widziałyśmy się razem w trójkę w 2019 albo 18, albo 19 na evencie Look Fantastic, także że taka sytuacja. Ja już po nią pędzę. Już wiem, że Karola... A! Kurde, porwało mi! Jakieś maliny mi porwały. Łachmany mi się zrobiły. Porwały mi płaszcz. Karola już przeleciała, także ja już po nią lecę i zobaczymy, co nam dzień przyniesie. Siemanderko, już jest drugi dzień, jeszcze się nie przywitałyśmy. Jeszcze Karola się nie przywitała, także zaraz tam idę do nich, ale słuchajcie, no wczoraj dzień nam bardzo szybko zleciał. Zobaczcie sobie też, na pewno będzie vlog Karo, więc tam też coś zobaczycie. Jeszcze dzisiaj nie uczesałam. Nagrywałyśmy live'a, także jest na Karo Live'ie, na jej kanale jest live. Czekamy zaraz na Sarę, bo ma dojechać do nas. I będziemy sobie dzisiaj właśnie chillować. Także Baziek tutaj już po ciocię pokochał, tak? Cześć maluszku, tutaj sobie leży pysiaczek, a ja do nich idę. Witamy bardzo serdecznie, już jest Karo, jesteśmy ogarnięte, tutaj jesteśmy właśnie przed oknem.
Witamy! Tak.
Wczoraj, no to już wam mówiłam, że wczoraj już nic nie nagrywałam, teraz czekam, ale masz glow, zobaczcie nasze rozświetlacze, to jest oczywiście rozświetlacz Karo, który teraz leci, odkąd go mam cały czas na makijaż.
Oczywiście.
Jak pierwsze wrażenia po pierwszym dniu w Anglii?
Super, ja tu mówię, dla mnie jak Disneyland, ja tutaj, wiecie, super spędzam czas, jemy, chodzimy po sklepach, w końcu mam czas tylko dla siebie, możemy spędzić, siedzieliśmy do późna, oglądaliśmy nasze jakieś tam rzeczy na YouTubie, gadaliśmy, no super, super wyjazd, jak ze starych czasów, nie?
Disneyland. <laughs> Tak.
Jak z dawnych czasów.
Tak, teraz dzisiaj Sara do nas dojedzie. Plan mamy taki, że idziemy do Primarka.
No.
Co ja potrzebowałam w planie, jak mówiłam ci? Klipsa do włosów.
Tak.
Karola mi musi przypomnieć, żebym kupiła sobie spuli do grzybyczek do brwi, do malowania.
I rzęsy jeszcze.
Rzęsy w Primarku, także zabierzemy was do Primarka i pojedziemy sobie też do M&S-u dużego, bo byłyśmy wczoraj w Trafford Center w Manchesterze i były bardzo fajne, koralowe, takie nasze kolory.
Piękne rzeczy, muszę mojej mamie powysyłać, mamie właśnie muszę zdjęcia, bo mama na pewno coś będzie chciała.
Tak. I jutro może pojedziemy sobie do outletu, więc może przedłużę tego vloga, bo prawie tutaj, no nic tutaj nie ma.
Mhm. No, zobaczymy.
Także zobaczymy. <laughs> Czekamy na Sarę i dzisiaj taki shopping i wieczorem chill oczywiście. No, także taka sytuacja. Jeszcze czekamy na pana hydraulika, dlatego że
A ja ustawiam tutaj, słuchajcie, tego live'a.
właśnie dam wam znać, to już wiecie może na Instagramie, że Karola u siebie zrobiła live'a.
Tak.
Na YouTubie zrobiłyśmy razem, ale niestety od połowy się strasznie zrypała jakość.
Tak, nie wiemy czemu, nie?
Nie wiemy czemu, no ale to jest niestety tak, że ten YouTube niestety, jeżeli chodzi o live'y, to nie jest Twitch, który jest przeznaczony do streamowania, tylko niestety ten live YouTube'owy kuleje niestety i czasem są różne problemy.
Nic na to nie poradzisz.
Albo nagle wywala, albo się te live'y nie zapisują. Także u Karo jest nasz live. Niestety od połowy jest słaba jakość, ale jak chcecie coś posłuchać sobie przez godzinkę w tle do sprzątania czy do robienia czegoś, to sobie po prostu posłuchacie.
Tak. Myślę, że fajnie spędzicie z nami czas.
No i tyle. Czekamy na hydraulika, bo spłuczkę nam dzisiaj wymienia w końcu. I tyle tak naprawdę. Do zobaczenia. Zaraz tak naprawdę. Jeszcze wam pokażę. Karola mi wczoraj poleciła. Mówi, że ona zamawia, to jest angielska gazeta.
Ja mam subskrypcję, znaczy jak to się mówi? Subskrypcję?
Prenumerata?
Prenumeratę, o prenumeratę.
Ma prenumeratę takiego magazynu Brief.
Jest świetny, naprawdę.
I to jest właśnie taki psychologiczny trochę.
Ja myślę, że on będzie w twoim stylu, bo to jest taki, wiesz, jak się wychillować, jak, wiesz, jakieś sposoby takie fajne i naprawdę piękne są i zdjęcia i w ogóle super jest ten.
Także będę sobie czytać. I to jest dużo tu jest do czytania tak naprawdę.
Tak.
I akurat w tym wydaniu była kolorowanka. Także Karo sobie kolorowała wczoraj. Wiecie, to są takie kolorowanki właśnie odstresowujące. Te takie mandale, czy to nie wiem jak to się nazywa, różne wzorki.
Tak.
Więc ja mam tutaj kredki, pisaki. Kiedyś, rok temu sobie kupiłam. Ale ja to Karoli powiedziałam, że ja nie mam cierpliwości za bardzo do takich szczegółowych kolorowanek. Ja mam swoją kolorowankę, uwaga, będziecie się śmiać, ale ja mam księżniczki Disneya. Tylko w tym zestawie były w ogóle 4 kredki tylko.
<laughs>
Ale ja sobie kupiłam kredki i tutaj są księżniczki Disneya, ale ja widzicie, jestem taka, że ja zaczynam, a potem lecę dalej. Tutaj zaczęłam, nie skończyłam. Tutaj też kilka jest takich, co zaczęłam. O, tutaj Bellę zaczęłam, nie skończyłam. Tu stwierdziłam, że sobie będę cieniować 3D.
Mhm. Wiesz co, bo ty chcesz ten, bo ty chcesz zrobić księżniczkę.
Ja chcę zrobić Van Gogha. I potem mi się nie podoba i idę dalej.
<laughs> A!
Bo się tak staram, mówię, to będzie piękne, jak po prostu, wiesz, Picasso. A potem, a tutaj cieniowanie, też zrobiłam makijaż.
No.
Także to też muszę do tego wrócić.
To by się nie chce robić tła Ewa, ty robisz same księżniczki.
Tak. Do księżniczka jest najważniejsza. I wczoraj zaczęłam robić Jasminę. I też zrobiłam ją na różowo i zaczęłam już dywan, ale ten dywan już mnie przerósł. Jak już zaczęłam takie za duże, wiecie, bo to jest niby dużo, ale jak są takie duże elementy, to się ciężko koloruje.
<laughs> Za dużo elementów.
To się łatwiej koloruje, te mniejsze szczegóły, bo się tak nie nudzisz, ale z drugiej strony tego jest znowu za dużo dla mnie, więc muszę znaleźć złoty środek.
Tak. Każdy musi mieć coś swojego. Ja lubię na przykład kwiaty kolorować. Kwiaty, mandale. Nie lubię ludzi i postaci, a ty...
No ale patrz, jakie to jest piękne, Królewna Śnieżka. Piękna jest ta kolorowanka.
Nie rusza mnie to, mnie ruszają. Ja bym wolała te kwiaty kolorować.
Serio? Tak? O, to ty to będziesz tłami kolorować.
Dobra!
Będziemy się wymieniać.
<laughs> Okej, dobra.
Ja będę malować księżniczki, ty będziesz malować tła.
Tak zrobimy.
Ale ja je właśnie chcę zmienić, także tutaj tą Jasminę zrobiłam jako brązowo-włosą, tak jak już widzieliście, zrobiłam jej różowe wdzianko. Chcę zrobić zielono-złoty dywan, no i nie wiem, co jeszcze będzie w tle. No ale ogólnie spoko, ale ogólnie fajna sprawa, na godzinkę sobie pokolorować, na dłużej nie dam rady, ale fajnie, puścić sobie coś w tle i się tak zrelaksować.
O, Jestem ciekawa, co o tej gazecie będziesz sądziła, jak poczytasz sobie później trochę.
Na pewno będzie spoko. Do spania lubię też czytać. Kupiłam sobie książkę Kinga, ale jeszcze mnie nie wciągnęła. Podobno spoko ta książka, dziewczyny mi polecały.
Mhm.
Pisały mi, że spoko, ale no jakoś tak nie mogę. Jak już mnie nie wciągnie od razu, to mi jest ciężko ją czytać, wiesz?
To tak. Kredki twoje.
No, dobra. Uciekamy. Siemanderko, my już jesteśmy w grupie.
Cześć, kochani!
Atomówki, jesteś Karo. Także mamy vloga wszystkie z tego samego czasu, ale będziemy się starać pokazywać oczywiście różne rzeczy. Przyjechałyśmy na zakupy, bo oczywiście musi być Primark. Jak się jest w UK, o, przepraszam. Ja bym chciała sobie kupić klipsa. Karo nam ma pokazać bestsellery z Primarka.
Znaczy, bieliznę tylko wybrać.
Bieliznę, tak, bo na live'ie Karo polecała bieliznę, więc zobaczymy bieliznę i ja bym chciała też, no rzęsy są fajne.
I do Marksa musimy wejść.
I do TK Maxa może będzie nerka jakimś cudem.
O, nie, tej nerki nie ma. Nie, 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 ona jest niestety.
Nie będzie?
Musisz niestety do źródła.
No. Na necie. Albo w outlecie zobaczymy jutro.
Albo w outlecie, dokładnie.
Jutro do outletu jedziemy. No, także w galerii już nie ma świątecznych ozdób.
Całe szczęście, bo miałam dosyć już świąt Tak, do TK możemy, no.
Idziemy też do TK Maxa, chcecie wejść? Czy prosto do Primara? Dobra. O, sorry. To tutaj za nami jest TK, potem do Primara i do Bootsa pojedziemy tego drugiego, większego. Bo tu jest taki lipny.
Dobrze. A ten Amarx tutaj?
Nie, dalej. To tam koło tego dużego Bootsa jest Marks, taki wielki.
Okej. Okej.
Znalazłam torebkę, która bardzo wygląda jak Celine, ale nie jest to Celine, ale taka jak Celine ma logo.
Portfel. Ładne, co?
Bardzo ładna, no. Przeceniona z 400...
Wezmę sobie ten wig band.
Weź sobie, z 420 na 70, także dobry deal. A taka babcina śmieszna.
Niebieską torebeczkę potrzebuję.
Mi się kojarzy z takim kuferkiem babci. Słodzinka.
Mam taką Chloe brązową.
Uuu.
Tak?
O Boże, myślałam, że to Chloe, zobacz Ewa.
Ja bym chciała kapelusz. No, czasem są.
Ja zobaczyłam pierwsze tak.
Widziałam tutaj Chloe. Ja bym chciała kapelusz, ale brązowy. Wyglądam jak cowboy?
No.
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 A zobacz ten.
Jak ten.
A ten nie, to będzie za bardzo ciężko.
Wyglądam jak ci z Serenadę. No nie jest zbyt twarzowy na mnie niestety, moi drodzy. Nie jest zbyt twarzowy. Jesteśmy z Swarovskim i Darth Vader, no.
I zobacz, kto jeszcze jest. Jest Star Wars. I tam jest gwiazda, ten.
Hey girls.
Jest.
Soku jest.
Sara mierzy.
Wow!
Yeah.
Wow!
Nice.
Look in the mirror behind you. Swarovski ma piękną kolekcję. Mi się te zielenie, te mi się bardzo podobają.
So how much is this earring, like off the with the 15% off?
145. Piękne. Lovely. Very nice.
Dziewczyny kupują też, to było mierzenie.
Ale tanutko.
Very nice. Słuchajcie, wyszłyśmy właśnie z Bootsa. Teraz jesteśmy w M&S-ie. Ja się obkupiłyśmy się z Karolą pomadkami. Sara została z Matiem i gotuje dla Sisi obiad. A myśmy chciały zajechać do Marks & Spencer i zobaczcie, jaki jest piękny koralowy szaket. Ja nie wiem, jak on wygląda tutaj w aparacie, ale na żywo to jest taki piękny koralowy kolor, więc to jest fajne. Sweterek też pod kolor. Tutaj też jest kurtka ze swetrem. Fajne spodnie. Tutaj róże. No chciałabym zobaczyć ten szaket. Widzisz ten szaket?
Właśnie go tu nie widzę.
Ale widzę, że byłam tu niedawno, już zmienili. Tam widzę też fajne zielenie. To Karola, zielenie dla ciebie. W ogóle cała stylizacja na wiosnę, dla wiosny. Piękny. I ten sweterek do tego płaszcza ślicznie to wygląda.
Pięknie to wygląda, no.
Bardzo. O, spodnie super.
Wiosenka.
Kocham M&S.
Ja mogłabyś nawet rolkę taką, czy zdjęcia zrobić w tym i wrzucić na posta.
O, to też fajne. Tak.
Zobacz, że to dla wiosny, to dla tej, nawet na gotowych manekinach.
No, tak. Karola mi daje te pomysły.
Ja zawsze, wiecie co, ja sypię pomysłami jak z rękawa.
Pomysły na życie. <laughs> No, to prawda.
Tylko niech ktoś je zrealizuje, to wtedy będę zadowolona.
Tak. Słuchajcie, wróciłyśmy właśnie z M&S-u, wróciłyśmy z Bootsa i zaraz będziemy oglądać Dubai Bling, więc jutro do Was wrócę pewnie. Kupiłam kilka produktów do ust w Bootsie, także jutro Wam pokażę. I kilka rzeczy w Primanim, ale pokażę Wam, jaki prezent nam przywiozła Sara. Że Sara przywiozła nam piżamy, wszystkim takie same, przywiozła trzy. Jedną dla siebie, jedną dla mnie, jedną dla Karo. To jest piżama z Króla Lwa. Zobaczcie, tutaj są wszystkie postacie. Z tyłu jest Timon i Hakuna Matata. I ja to ubieram i będę sobie w tym chillować. I będziemy oglądać Dubai Bling na Netflixie. Słuchajcie, jako że ja miałam urodziny w grudniu, Karo miała urodziny w grudniu, Sara ma urodziny w lutym, to robimy sobie urodziny 18.
Tak jest.
Włączyłyśmy Dubai Bling, więc teraz... Tylko ja nie będę dmuchać, żeby zarazków nie rozprzestrzeniać. To wydmuchniecie. I to jest tort od nas, dla nas.
Dla nas.
Także dziękujemy sobie, <laughs> tak.
Sobie.
Auć! Jak macie ochotę złożyć nam życzenia, to możecie nam złożyć życzenia z okazji urodzin. Ale się poparzyłam. Boże, przypaliłam sobie palca, serio. Także happy birthday, dziewczyny, chodźcie.
Happy birthday!
<laughs> Dmuchajcie, no.
Tam mamy iść? No.
Też sobie nagrajcie do vloga, bo to my wszystkie vlogujemy. Proszę bardzo. Dziewczyny będą dmuchać.
Ale też dla was.
Dla was.
Tak.
Jeżeli macie urodziny w tym momencie, kiedy my, to też happy birthday to you.
Tak, happy birthday.
Happy birthday, dmuchamy.
Ale życzenie.
Raz, życzenie.
Życzenie! Życzenie!
Nie na głos, w głowie.
Nie na głos.
Dobra. No to Karola, dmuchaj z Sarą. Jej! Smacznego!
Smacznego.
Dzień doberek, witamy bardzo serdecznie. Trochę jestem pod światło, ale jesteśmy na śniadaniu z dziewczynami. <laughs>
Hej!
Z dziewczynami.
Tak, z dziewczynami mamy Girls Night. Wczoraj miałyśmy imprezę rodzinową, jak widziałyście. Jesteśmy w bardzo fajnym miejscu, które się nazywa Olive Tree Brasserie. To jest taka grecka, śródziemnomorsko-grecka knajpka. I przyszliśmy na śniadanie, chociaż jest trochę późno.
No.
Wczoraj zabalowałyśmy trochę.
Na brunch, na lunch przyszliśmy.
Oglądałyśmy Żony Dubaju. Dubai Bling. Jest godzina 13 tak naprawdę. I ja będę brała Eggs Benedict, czyli jajka po benedyktyńsku, a dziewczyny jeszcze nie wiem, co tam będą brały.
Yeah.
Hi, yes, thank you. Przyszły nasze śniadanka, także ja poprosiłam
Amazing.
Śniadanka.
No, thank you.
Brunch.
Thank you.
Brunch, tak, brunchujemy. Tutaj mam jajka po benedyktyńsku z dodatkowymi grzybami, pół talerza grzybów. Karo ma flor.
Ja mam Florentine.
Chcesz trochę? Weź sobie, podzielimy się.
No. Dobrze.
Sara ma halloumi kepsa i tu jeszcze jakieś sosiki.
Halloumi gyrosa.
Tak.
Także i kufel soku.
Smacznego.
Witam bardzo serdecznie, już jest, słuchajcie, wieczór. Dziewczyny, już Sara pojechała, Karo już dawno odwiozłam na lotnisko. Jest chyba godzina 20 albo 21. Ja chyba zaraz będę zmywać makijaż, ale stwierdziłam, że zasiądę tutaj i chcę Wam pokazać 3 produkty do ust. Miałam Wam pokazać te, co kupiłam w Bootsie, także tutaj sobie zesłoczyjemy, nałożę je na usta. Może nagram osobną rolkę, bo myślę, że to są bardzo fajne produkty. Ale chciałabym jeszcze powiedzieć, że w ogóle bardzo się cieszę, że dziewczyny do mnie przyjechały. Czuję niedosyt, uważam, że mogłyby zostać jeszcze na jeden dzień. Bardzo się zrelaksowałyśmy, pogadałyśmy na poważne tematy, pogadałyśmy na lightowe, śmieszne tematy, oglądałyśmy YouTube'a, oglądałyśmy Dubai Bling, także naprawdę super spędziłyśmy czas, zrelaksowałyśmy się, oderwałyśmy się też od takiej, wiecie, jakiejś naszej rutyny, także super. Były też pieski, to też było ekstra, fajnie mieć takich wspaniałych ludzi wokół siebie, którzy motywują, którzy, wiecie, którzy ciągną, jak to się mówi, jak ktoś się ciągnie w dół albo ciągnie, można ciągnąć do góry, nie ciągną do góry. No ale właśnie, no wiecie, o co mi chodzi. Ja Sarze i Karoli bardzo właśnie dziękuję za to, że one potrafią mi naprawdę tak, wiecie, wesprzeć, zmotywować. Oczywiście nie tylko one, bo wiele osób wokół mnie, ale właśnie teraz jak były, to też sobie tak pogadałyśmy i dało mi to kopa i energię do działania, bo też podsunęły mi kilka pomysłów. Także bardzo się cieszę, jestem wdzięczna i było naprawdę przecudownie. Mam nadzieję, że następnym razem się spotkamy nie za 3 lata, tylko nie wiem, za rok, albo chociaż, no, chociaż za pół, albo chociaż za rok. Ale chcę wam właśnie pokazać te trzy produkty z Bootsa. I tutaj teraz tak, pierwsza rzecz to są te viralowe pomadki z Revlona, które są hitem na TikToku. Jak przyjechała Karola, to ja mówię, wiesz co Karola, chciałabym sobie kupić jakąś koralową pomadkę, bo wszystkie moje pomadki to są, wiecie, jakieś nudziaki albo czerwienie i chciałam coś takiego koralowego.
No i tak patrzyłam na Diory, na Chanel, sobie myślę, no dupy tu nic nie urywa. Drogeryjne pomadki są super i była ta z Revlonu. One są w ogóle wyprzedane, bardzo ciężko je znaleźć, ale akurat w moim Bootsie były. I tutaj mam numerek 019, to jest ten, to jest Dewy Peach i to jest ta seria Revlon Super Shine, nie, Lustrous? No coś takiego. Tutaj, proszę bardzo. I one są viralowe, bardzo dużo tych pomadek jest w różnych kolorach, ale ja stwierdziłam, że chcę coś takiego brzoskwiniowego. I zrobiłem sobie swatcha i zobaczcie, to jest taka pomadko błyszczyk. To nie jest pomadko balsam, to jest pomadko balsamo błyszczyk. I można sobie delikatnie nałożyć i oczywiście dowalić więcej. To patrzę w bok, bo mam lusterko, ale może sobie tutaj bardzo fajny, soczysty kolor. To nie jest trwała pomadka, ale zobaczcie, śliczna. No i właśnie takiego koloru mi brakowało. Takiego koloru, wiecie, dziennego, jasnego, ale nie za jasnego i żeby to też nie był nudziak, tylko coś takiego właśnie a la koral. Także jeżeli szukacie coś koralowego i takiego, no nie, nie jest to brzoskwinia, bardziej koral i czegoś, co będzie miało leciutką formułę taką błyszczykową, no to jak Wam się uda znaleźć te pomadki, to koniecznie sobie spróbujcie. U mnie były tylko trzy kolory, właśnie ten jeden bezbarwny całkiem, a trzeci był bardzo ciemny, taki wiśniowy. Ale jakby był jeszcze też jakiś taki nudziak, to też bym chętnie sobie z niego skorzystała, ale bardzo fajny. Także u mnie coś takiego. I teraz Wam pokażę jeszcze inne dwa produkty do ust. Teraz może pokażę Wam błyszczyk. To jest błyszczyk z NYXa. Filler Instinct. Pali jak cholera. To jest taki powiększający i on ma bardzo dużo takich właśnie złotych drobin. Jest też wersja chłodna, którą Sara sobie dzisiaj też dokupiła. I to ten błyszczyk można nakładać jako toper albo sam sobie i on, słuchajcie, tak się błyszczy. Jak te, nie wiem, czy kojarzycie, kiedyś wrzucałam też na Instagrama takie błyszczyki z Kiko, ale tego z Kiko nigdzie nie ma. Wow. I ja wczoraj nosiłam sobie ten błyszczyk nałożony na pomadkę, też pięknie wyglądał, ale tu Wam pokażę, jak on sam wygląda. I on ma bardzo dużo mieniących się drobin i on mocno powiększa usta. Są takie napuchnięte. Oczywiście po chwili trzeba poczekać.
Zobaczcie. Piękny. Naprawdę super, daje błysk. Jest BLASK, blask. Myślę, że bardzo fajny i jego też można nakładać na pomadki. I ostatnia rzecz to... Ja już widziałam, przechodziłam obok tego w szafie NYX, ale nigdy tego nie brałam do ręki. No ja tak, jak tak z Karolą scrollowałam po tym Bootsie, to podeszłam w końcu do tej szafy NYXa i zobaczcie, co znalazłam. NYX Lingerie Push Up. To jest pomadka matowa. Wy możecie kojarzyć, jak już oglądacie mnie od chwili, to wiecie, że ja bardzo lubię pomadki z NYXa. I ja tutaj mam starą właśnie wersję NYX Lingerie. Ja mam w kolorze Lace Detail i Push Up. Bardzo lubię ten kolor i tą pomadkę. I tej formuły już nie ma. I oni teraz wprowadzili w formie kredki, bo tutaj mamy oczywiście formę taka liquid lipstick, czyli taka matowa z pacynką. Natomiast teraz ona jest w formie kredki i nie ma wszystkich kolorów, które były w formie płynnej, ale widziałam, był ten też push-up. Jestem ciekawa, czy ten push-up jest tym samym kolorem, co ten push-up w płynie, jeżeli wiecie, o co mi chodzi. Ale stwierdziłam, że nie chcę brać, bo jeszcze tego push-upa mam, ale wzięłam kolor, który się nazywa Bedtime Flirt. I to jest właśnie wysuwana kredka, bardzo komfortowa. I to jest to jakby matowa pomadka w kredce, długo się trzyma, bardzo wygodnie się maluje, przez to, że ona jest dość wąska, więc można sobie nią fajnie usta obrysować, więc pokażę wam, jak ona wygląda. I ona jest matowa, ale kremowa. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi. No matowa pomadka, ale w innej formie, bo nie jest właśnie z aplikatorem, tylko w formie kredki. I to jest taki właśnie już nudziak, wiecie, w moim stylu powiedzmy, taki, które bardzo lubię. I było bardzo dużo kolorów, dużo z nich było ciepłe. Ale jeżeli właśnie szukałyście tych pomadek z NYXa, a wiem, że szukałyście, bo mi pisałyście, że szukacie po Rossmannie i pani wam powiedziała po Rossmannach i są wyprzedane. Także one kiedyś tak wyglądały i sprawdźcie sobie ten kolor, w sensie tą serię. I pokażę wam może swatcha przy tym push-upie z tej starej serii. Także to jest push-up i obok zrobię swatcha tej kredki. Bardzo podobne kolory. Zobaczcie. Bardzo podobne kolory, ale troszeczkę się różnią, ale nadal bardzo podobne. Także to jest ten w kredce, to jest ta stara, powiedzmy, formuła. Love it! Bardzo, bardzo przyjemny produkt. I dzisiaj go też miałam na ustach, wczoraj go miałam, odkąd go kupiłam, bo dzisiaj nie wiem, dzisiaj jest niedziela i ja to chyba kupiłam właśnie przedwczoraj, nie wczoraj, tylko przedwczoraj. Już nie pamiętam, dni mi się zlewają ogólnie. Ale Takie trzy, no a mogłam wam jeszcze pokazać, mogłam wam pokazać, jak te pomadki wyglądają na ustach razem z tym błyszczykiem, ale to na pewno zobaczycie w przyszłych filmach, bo będę sobie je nosić. Także moi drodzy, to by było na tyle. Taki był vlog. Dużo się działo, dużo nie nagrywałyśmy, ale my mamy pamiątkę. Mam nadzieję, że wy też miło spędziłyście czas. Jest jeszcze na moim kanalicku live'icek z dziewuszkami i u Koroli też jest live'icek ze mną. <laughs> Włączył mi się mode górolski, albo nie wiem, śląski? Nie wiem, co to był za mode. Odbija mi, już jestem zmęczona. Także bardzo, bardzo, bardzo Wam dziękuję. Idę zmywać makijaż i widzimy się już niedługo. Buziaczki, pa pa.